Przedsionek Dorema DMO, rozmiar 875-900, stan praktycznie nowy. Słuchajcie, mega fajny, taki unikatowy odcień tego przedsionka, bo jest on czarny z taką bielą, z takim kremem delikatnym. Prezentuje się to naprawdę mega zacnie. Na pewno lepiej jak zielony czy czerwony, ale oczywiście i zielony, i czerwony znajdzie swojego klienta i jest poszerzany, słuchajcie. 2,70 tak wygląda szewek na dachu. Oczywiście tak oryginalnie jest uszyty. Tu mamy moskitierę po lewej stronie po całej, nie, przepraszam, nie po całej długości, tylko w połowie. Możliwość pięcia pasów sztormowych. Kolor fieranek oczywiście jest oryginalny, odpowiedni do niego. I tu nie ma moskitiery. Kedra, zobaczcie, do samej długości uszyta przyczepy. Zobaczcie. Tu jest 20 cm i kończy się przedsionek, zaczyna się kołnierz. I wejdźmy do środka, a w środku fajny i też unikatowy kolor, bo czarny stelaż z włókna. Mega podkolor, także nie jest to od pługa oderwane, mówiąc w cudzysłowie. Ładne podkowy, tak to się prezentuje i takie zabezpieczenia macie gotowe. My oczywiście nie wpięliśmy, słuchajcie, tego w tą podwójną kedrę, żeby to zabezpieczyć, z racji tego, że jest to tylko materiał rozkładany tylko i wyłącznie do zdjęć, żebyście mieli potwierdzenie, że stan w przedsionkach po zdjęciach potwierdza, jest wiarygodny jakości. Zapraszamy serdecznie, zespół Kocham Kemping.